Chciałabym powrotu serialu Kasia i Tomek. Prawda czy fałsz?
Fałsz.
Dziś w życiu najważniejsze dla mnie jest...
Wolność.
Moją najlepszą koleżanką z showbiznesu jest...
Bez obecności adwokatów nie odpowiem na to pytanie.
Teatr czy telewizja?
Patrz wyżej.
E, rola, która ostatnio mnie zachwyciła w kinie, to...
Wpadam w nieustanne zachwyty kinowe a biednej istoty. Emma Stone.
Cecha charakteru, za którą lubię siebie.
Oscylowanie pomiędzy moją wrażliwością i pomiędzy moją niezłomnością.
Cecha charakteru, za którą nie lubię siebie.
Upór. Choć w gruncie rzeczy to lubię.
Po moją nową książkę powinni sięgnąć ludzie, którzy...
Którzy nie wiedzą nawet, jak bardzo potrzebują się w niej przejrzeć.
Alkohol jest dla mnie?
Yy, zwykle jest to taka sytuacja. Mamusiu, e, a co ty tam otwierasz? A ja na to, a ja już nie otwieram, ja zamykam.
Życie po pięćdziesiątce jest?
Zajebiste.